Cześć, witajcie kochani Pepkowicze, jestem w Pepco i patrzcie, jakie za 50 zł mamy fajny komplet. Paterę na ciasto, tort i takie coś do nakładania. I słuchajcie, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby być powiadamianym o nowościach. I tutaj słuchajcie, mamy dalsze rzeczy. I tak, za 20 zł mamy na sos takie pojemniczek. Tutaj takie małe, słuchajcie, za 15 zł. I powiem Wam, że ceny też są stosunkowo małe. Do dzbanka nie wiem, czy się dostanę. Chyba nie, bo jest tu nawciskane. Tak to w każdym razie wygląda. I mamy śliczne kubeczki. Teraz sprawdzę cenę. I cena 15 zł. O, zajączek. I jeszcze taki zajączek. Powiem Wam, co jest z tymi cenami. Raz są fajnie napisane, raz <laughs> źle. Słuchajcie, zapraszam Was na mój Instagram. 10 zł. Link macie zawsze pod każdym filmem do niego. Na nim pokazuję już całkiem coś innego niż na filmach i na moje krótkie filmy zapraszam. 12 zł. Ale nie wiem, czy aparat wyostrzy tak małą cenę. To jest taka ceramika. O kurde, patrzę, żeby to nie spadło. I teraz ten może mi się uda wyciągnąć. Cena 17 zł. Musicie uwierzyć na słowo, bo są ceny bardzo małe i tak to się prezentuje. Kochani, napiszcie, co tam u Was słychać. Patrzcie, mamy obrus taki fajny za 40 zł. Takie wymiary. I mamy takie poduchy. Poducha 20. A też pachelki 8 zł z takim drewnem wykończone. I są jeszcze zielone. I mamy tulipany. I jestem ciekawa ceny takiego kompletu. Cena 8 zł. Mamy 4 takie tulipany. One są z takiej gumy, słuchajcie. Ale nawet fajnie wyglądają.
Tamtą żółta, ale żółtego to bym nie wzięła, tylko ten fioletowy.
O, tak to się prezentuje. I taką tackę za 25.
Ten fioletowy. A tam chyba, że jeszcze zobaczę, wiesz co, jeszcze sobie zobaczę tamten.
Jeszcze jest biała.
Jak co to...
I zobaczymy takie kwiatuszki za 10 zł. O. A tu widzę, że jest jeszcze miseczka. Patrzcie, zajączkiem. Za 15 zł.
I tak to się wszystko prezentuje. O. No i znalazłam się w dziale łazienkowym. I słuchajcie, te buźki mi się podobają, ale tu na tej ceny nie ma. Zobaczymy na innych. Bez ceny są. Buźki nie mają ceny. Ale widzę, że jest nowy pojemnik. Taki przezroczysty. I cena 15 zł. O. Znaczy nie przezroczysty, brązowy. Przezroczysty mamy tutaj i tego cena 8 zł. Fajnie, bo widać, czy jest mydło, czy nie. Ten jest godny uwagi jak dla mnie, bo w tych takich zabudowanych one są fajne, ale nie widać, ile tego mydła jeszcze zostało. I tu mamy taki zielony. Ten zielony mi się podoba, wam powiem. Taki na bogato, ale jest bezcenny, bo... A tu jest cena. Słuchajcie, cena 8 zł, ale jest ładny. Taki na bogato. Chociaż powiem wam, że nie kupuję, bo i tak później nie przelewam. Ten jest też ładny z tym mosiądzem. I gdzie tu mamy cenę? Cena 15 zł. O, ładnie wykończony. I zachęcam Was do moich innych filmów na kanale, do krótkich filmów, shorts i do Instagrama. Do Instagrama link macie zawsze pod każdym filmem. I tu mamy, słuchajcie, opaskę. Już ktoś ją wyciągnął za 20 zł. <laughs> Czy to jest opaska? Nie. To jest takie coś, słuchajcie, na głowę z guzikiem, żeby po prostu... A, turban. No właśnie. Turban. Ale może to jest opaska? Tak, to jest opaska za 15 zł. No i mamy dywaniki. Jak one są teraz tak zrolowane za 25 zł. I są takie kolory. Ja mam żółty i czarny, ale patrzę, ten siwy jest też inny. Siwy za 30 zł, też fajny. I mamy taki na bogato czarny za 30 zł. O, fajnie wygląda z tym złotem. I do tego jeszcze to ze złotem. No. Słuchajcie, moje filmy to nie są filmy nakłaniające do konsumpcji, ale filmy, które mają Was relaksować. Ten ręcznik na przykład, powiem Wam, kosztuje 15 zł. Takie wymiary macie.
Szary. Ale patrzcie, jaka jest teraz kolorystyka, jest też czarny. Ja kiedyś szukałam bardzo czarnych ręczników za 3. Takie małe ręczniczki możecie używać w kuchni jako po prostu ścierki. O, fajny jest. Za 3 złoty tylko. I są standardowe białe. Lubię białe, w hotelach fajnie się sprawdzają, ale u mnie jakoś się plamią, jeśli chodzi o ścierki na przykład, więc no za bardzo ścierek nie lubię takich całkiem białych, powiem wam, bo później to trzeba doprać na gotowanie i tak się z tym pierdzielić. Za przeproszeniem, tu mamy takie koszyki jeszcze za 15. I taki, słuchajcie, z uchwytem za 15. No i słuchajcie, są te kosze, które mi się podobają za 25 zł i nie schodzą im, a są bardzo ładne. Widać, że nie tylko ja mam dużo koszy, ale tu widzę jeszcze taki zielony cudny jest. Patrzcie, za 17 zł, bardzo ładny. I z tych pudełek, patrzcie, za 15 zł. Nowa kolorystyka, taka beż, moje kolory. Tutaj mam za 45 taki duży już przeceniony kosz. Że bardzo fajnie. Słuchajcie. Te są też ładne. Za 35, bo mają takie uchwyty skórkowe. Fajnie wyglądają. O. I tak, słuchajcie, tu się wszystko prezentuje. Tak wam jeszcze objeżdżam. Ceny są podobne, ale dużo tego towaru tam za 7 u góry i za 8 już w promocji. No i te za 30 takie futrzane. Tu mamy za 10 na przykład do łazienki taki, ale adresowy. I kochani, subskrybujcie, lajkujcie. Ja wam życzę już miłego dnia i do następnego. Cześć.